Z Ewangelii według świętego Łukasza. Zwinąwszy księgę, oddał słudze. Także dzisiaj Tobie Pan Jezus przekazuje w Twoje ręce Księgę Pisma Świętego. Wpierw ją dla Ciebie odczytał podczas liturgii świętej w Kościele, czy wtedy, gdy otworzyłeś swoje uszy. Jezus odczytywał dla Ciebie Pismo, a teraz składa je w Twoich dłoniach, tak jak złożył je w dłoniach sługi w synagodze, po to, żebyś sam e, tą księgę poniósł w życie, poniósł w świat. Pomyśl sobie, że ten sługa z synagogi to jesteś Ty. I wyobraź sobie, jak Jezus w Twoje ręce składa zwój Świętego Pisma. Dostałeś każde słowo, każdą literę, każdy uśmiech Boga od Jezusa Chrystusa. Do zobaczenia jutro.